Siemka, witam Was Nadiinadinka. Dzisiaj będziemy y, składać łóżeczko, mo, y, łóżeczko takie mojej śwince morskiej i mój piesek będzie przymierzał y, ubranka i te wszystkie rzeczy są z Sheina, a te rzeczy właśnie nagrywałam ten na holu, tam ostatnio właśnie chyba. Więc no i ogólnie tutaj, jak ktoś nie wie, to on ma na imię Kacperek. Kacperku. Y, no i dobra, on niech sobie tam grzecznie siedzi, a ja będę mu te łóżko składać. Wcześniej pokazywałam właśnie. No i dobra, mamy takie ten i takie ten. I takie łóżeczko. Yy, dobra, tylko nie wiem, które na górze, które na dole. Mm. Yy. O, dobra. Dobra. Yy, jeszcze tutaj, a dobra, bo wy nie widzicie, to zaraz ten. No jakby ten. Kurde. A. Yy, czyli yy, już chyba, a nie. Nie. Ja myślałam, że chyba źle zrobiłam, ale jednak dobrze. Tak mi się wydaje. Nie no, dobrze jest. Łóżeczko. O, Kacperek już wygląda. Kacperek, przesuń się, bo ja się boję, że cię uderzę. Kacperku, no już. O, dziękuję. O, no i ma łóżeczko. Zadowolony jesteś? O, już wchodzi nawet. Może by mu się właśnie ten coś położyło tam. Jakieś takie ten, żeby on tam miękko miał, bo tak ten. Aha, Kacperek to chyba gryzie. A nie, nie gryzie jednak. O, chyba zadowolony. Zadowolony chyba.
Kacperku. O, tutaj wejdzie może też. O, chodzi. Albo on, ja nie wiem, może on nie sięga. Więc może Kacperek. O, biegł tam. Teraz ten nagrodę dostaniesz. Nie, ale to zielaś. Wiecie co? Bo ogólnie kurde, dałam mu, przygotowałam jakieś jedzenie, tu ma jakieś tam warzywa. I tutaj takie ziarenka. On jeszcze chyba zwiedza. Kacperek, co ty robisz? A chcesz tam na górę? Kacperek, nie wchodź pod to. Kacperku. No. Będziesz tam grzecznie siedział. Yy, no i dobra. Nie wiem, z której strony mu to wziąć. Nie, ja na to nie przyczepię. Na tę muszę. Kurde! Tam u góry właśnie, tak jak kiedyś, tylko że on miał wcześniej hamak taki. Wezmę te łóżko. Tylko ja sobie najpierw to wezmę. No kurde. Dobra. No Jezu. Nie, no bo mi tutaj jest, słuchajcie, niewygodnie. To umiem w ogóle przyczepić. Gdzie ja to przyczepiałam? O. By. Gdyby, gdyby to tak nie spadało, to by było fajnie. <clears throat> No dobra, już wiem. O. No i dobra. Kacperku. I dobra, dajemy mu tą drugą miseczkę. Ale tą niech ma sobie tutaj. No i dobra, teraz zobaczymy, jak on tam. Zaraz Karolinka, czyli mój piesek, jak ktoś nie wie, będzie ten przymierzać ubranka. No, on do jedzenia poszedł. I ten Kacperek będzie musiał wyjść, bo jakby Karolinka się stresuje, jak on jest. Taka zazdrosna. O, on teraz je. No. No dobra, no to teraz idziemy po Karolinkę. Pa Kacperku, no. Mamy nadzieję, że Ci się spodoba ten domek.
Karolinka już przyszła. Ja ogólnie ja tutaj mam jej jedzenie, żeby ten, ona nie uciekała. To będzie tutaj się patrzyła na to jedzenie. Ja ogólnie, ona zaraz będzie ten... Chyba ja tutaj położę. E, ogólnie to są jej ubranka, w których można powiedzieć, że chodzi. To jest jej ulubiona sukieneczka i pokażę na razie, a zaraz będzie tam przymierzać te nowe. Jest jej ulubiona i chyba ją ma najdłużej w sumie. Nie no, to nie jest jej najstarsza ubranka, ale ten miała jeszcze wcześniej inne. Tutaj ma taką bluzę, to jej może mieć na zimę. Taką żabkę i taką sukieneczkę. I te dwie rzeczy są też z Sheina i ona je przymierzała na którymś tam odcinku. Yy, więc no i ogólnie teraz będzie przymierzać te nowe rzeczy. No i dobra, ogólnie teraz pokażę ten. Znaczy Karolinka zaraz będzie przymierzać te nowe ubranka. Tutaj masz, Karolinka, powiedz cio. Dobra, ogólnie ma tutaj taką sukieneczkę. Z truskawki chyba. Czy to maliny są? Karolcia, gdzie ty idziesz? Dobra, i może dam kawałek tego w sumie. Tylko jakby mi jest ciężko z tymi paznokciami. Dobra, jak będzie powoli jadła, to... Tylko się nie śpiesz, Karolinka. Yy, ten. Dobra. Mm. No i to jest jakieś... Z maliny czy truskawki? Nie wiem, co to jest. Ale taka sukieneczka, zaraz ją przymierzy. Yy, nie jedź wszystkich naraz. No i dobra, następną mamy rzecz. Yy, ten. Kolejna sukieneczka. Przymierzy zaraz. Yy, o, jaka zaciekawiona już. Yy, tutaj ma taką sukieneczkę kolejną i do tego taką kokardkę. I ma jeszcze taką na szyję, więc będzie teraz to przymierzać. Tak się prezentuje Karolinka. Taka śliczna, taka słodziutka, taka w tej sukieneczce pierwszej. Kolorek, och Boże, tak. Podoba się. Podoba. Karolinko.
Stylizacja numer dwa. Tak się Karolinka prezentuje. Boże. Karolinka nawet kokardkę teraz ma. Boże. Jaka śliczna jesteś. Ojej. No chodź. O, krzywo trochę, ale trudno już. No i ostatnia rzecz tam. No i Karolinka już ostatnią rzecz przymierza. Taką różową, nie wiem, apaszkę. No. I no, ja już powoli będę kończyć ten odcinek, bo ona tutaj tak dyszy i niech zje na spokojnie te ciastka, bo jakoś trzeba było ją zachęcić, żeby tu przyszła. Mhm. Tak. Więc ja się już będę z wami żegnać, więc jeśli się wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!